Siemaneczko mordeczki i kontynuujemy oczywiście naszą przygodę w skakaniu. I co, lecimy z odcineczkiem. <clears throat> O, widzę powtórkę z rozrywki. Teraz utrudnione. Jakieś kraby widzę mamy. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Dobra, bez tego. Ciężkie to jest mordy. Ojojoj, ale ciężkie. Dobra, ja to... Teraz wiem mniej więcej, o co chodzi, ale... Ej, to jest mega ciężkie, jak widzę na razie. Dobra, tutaj, teraz tu. Dobra, tędy górą. Jest, dobra. Na razie się ładnie udaje. Co tu, jaka żaba? No! Co jest? Czy ja to zrobiłem? Czekajcie, ciężkie to jest. Ojojoj, Forrest Gump widzę musi znowu biec. Dobra, bierzemy taką ułatwiacza sobie, bo... Oj, by nie ciężko będzie. Szczerze. Nie wiem, ile to... Dobrze. Dobra. Widzicie, jakie wyczucie idealne? I przeszliśmy to. Uff. Gdzieś jednego zapomniałem, trudno, ale... Ojojoj, ciężkie to byłoby, nie? Ciężkie, ciężkie. To nie aż takie ciężkie, ale no trochę pomęczyć się musiałem, więc no w sumie szybki odcinek, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!